Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam stary, zapomniany klasyk. Burgera z mortadeli w kajzerce. Niby nic wielkiego, a jednak wystarczy jeden kęs i nagle wracają wspomnienia. Zaczynamy od cebuli, obieramy ją i kroimy w cienkie piórka. Na patelnię wlewamy olej, wrzucamy cebulę i od razu delikatnie ją solimy. Ten mały trik sprawia, że szybciej puszcza soki i równomiernie się smaży. Smażymy ją na średnim ogniu, bez pośpiechu, aż zrobi się miękka, złota, lekko brązowa. Gotową cebulę odkładamy na bok, wrócimy do niej za chwilę. Teraz czas na główną bohaterkę, mortadelę. Kroimy ją na grube plastry, mniej więcej około dwóch centymetrów, ma być konkretnie, ale bez przesady. Żeby mortadela nie ściągnęła się na patelni podczas smażenia, nacinamy na jej środku delikatny wzór X. Dolewamy odrobinę oleju na patelnię i smażymy ją powoli na wolnym ogniu, aż złapie ładną, chrupiącą skórkę z obu stron, bez pośpiechu. Kiedy mortadela jest już gotowa, bierzemy kajzerki i przekrajamy je na pół. Podsmażamy je od wewnętrznej strony na tym samym tłuszczu, który został na patelni. Jeżeli chcecie więcej chrupkości, możecie też lekko podsmażyć zewnętrzną stronę albo wrzucić bułki na chwilę do piekarnika. Tutaj pełna dowolność. Zaczynamy składanie. I teraz wersja pierwsza, klasyczna. Na dolną część bułki nakładamy musztardę, potem gorącą mortadelę, porcję cebuli i jeszcze odrobinę musztardy na górę. A teraz wersja druga, trochę bardziej współczesna. Na bułkę wlatuje znowu musztarda, potem mortadela, ser, który ładnie się rozpuści, sałata, ogórek i odrobina keczupu.
Ten sam klasyk, ale zupełnie inny smak. I gotowe. Dwa podejścia do jednego bardzo prostego dania. Dajcie znać, którą wersję wybieracie, klasyczną wersję z musztardą i cebulą, czy tą bardziej nowoczesną z dodatkami. Dajcie również znać, czy pamiętacie takie kanapki z dawnych lat. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo takich klasycznych przepisów będzie tu zdecydowanie więcej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.